Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest gra, która nazywa się Brutal Nature. Jesteśmy chyba rozbitkiem, z tego co się orientuję, na plaży, który właśnie musi tutaj przetrwać po prostu. Jest to takie małe stranded troszeczkę, jest takie małe stranded i ma to swój urok, zresztą zaraz zobaczycie. Zwykła gra survivalowa właściwie. Możemy tutaj, zaraz zobaczcie zresztą, modyfikować teren, to za chwilę wam pokażę. Wszędzie po mapie rozsiane są różnorakie... Słyszę jakieś kroki, nie lubię tych kroków, to znaczy coś się zbugowało i gdzieś tu biega jakiś potwór, a to zazwyczaj się dobrze nie kończy, no dobra, nic. Wszędzie po mapie rozsiane są różne skrzynki, które możemy zbierać, także zbieractwo jest dostępne, przypadkowo wam ujawniłem jedną funkcję, zaraz wam to pokażę. <laughs> Widzicie, zebrałem rzeczy ze skrzynki, w skrzynkach są takie różne randomowe rzeczy, czy to jest jakieś stworzenie? Chyba tak, dobra, to weźmy może broń, bo ja muszę upolować jakieś stworzenie. Jest, udało się upolować, one są chore, te stworzenia.
This happens and for me, working out.
Zignorujcie ten głos, który gada w tle, bo to jest koleś, który niestety jest tutorialem. Nie da się go jakoś pominąć. Próbowałem jakoś go pominąć, ale ten tutorial jest po prostu niezniszczalny. Ale poza tym jeszcze parę słów o grze. Możemy oczywiście skurować te zwierzęta, w sensie wyciągać z nich różne rzeczy. Teraz wyciągnąłem jakieś mięso chyba.
Now it would be best to look at me instead of So first, gather some wood.
Co prawda niewiele tego mięsa, bo 0,36 tego mięsa, nawet jednego kawałka nie ma pełnego.
Now after rendering, hold down by pressing F while looking at
Poza tym mapa się randomowo generuje, pojawiają się różne jaskinie i tak dalej. Można zbierać drewno, zaraz wam pokażę jak. Chociaż akurat tych palm się nie da zebrać, więc pójdźmy dalej. Być może tam znajdziemy coś, co można zebrać. Tylko trzeba tutaj też uważać na te cholerne zwierzęta, które są dosyć problematyczne. Dlatego, że ciężko jest to gówno zabić, bo nie dość, że to biegnie z prędkością światła, to jeszcze jest no ciężko w to trafić po prostu. Także polowanie jest dosyć problematyczne. Ale dobra. Fajnie było znaleźć przede wszystkim jakieś miejsce, w którym byśmy się osiedlili, dlatego że tutaj ta gra pozwala na, że tak powiem, osiedlenie się w jakimś miejscu. Tam widzę skrzynkę, to warto było ją zebrać. Hop. O, jak widzicie, w skrzynce są różne rzeczy. Tutaj znalazłem jakąś chyba broń. Dobra, zawsze coś, zawsze coś. Ale dobra, idźmy z tej plaży. Ale poza tym pokażę wam jeszcze jeden feature, który jest bardzo fajny. Mimo że mapa nie jest klockowa, to możemy klockowo ją kopać. Zaraz zobaczcie jak. Ja tutaj wyczyszczę troszeczkę terenu. O. I zdobyłem, jak widzicie, gravel. Ciekawe, czy się woda przelewa, bo tego jeszcze nie sprawdzałem. Nie, woda chyba się niestety nie przelewa. Wody się po prostu możemy pozbyć. Tak, i nawet ją zbieram. Ciekawe. No, niestety to jest jeszcze do poprawienia, ale myślę, że jeżeli dacie tym twórcom tej gry całkiem niezły feedback, na pewno będą jak najbardziej praktykować to wszystko dalej i dalej. Dobra, może zasypmy to wszystko, bo ja tutaj troszeczkę, jak widzicie, no, to wyżłobiłem, więc warto było teraz to z kolei zasypać. Niech tu będzie jakaś taka tama, czy coś w tym stylu. O, tutaj nie mogę, to skopmy.
Oj, tutaj też. I odstawimy jeszcze raz. Dobra, wiem, marnuję trochę czasu. Ale chcę... A, już nie mogę? Nie mam naprawdę? Nie, dobra, nie mam niestety już tego gravela. Dobra, zostawmy to w takim razie. Ja sobie wyłączę ten tryb budowania i polecimy dalej. Zobaczymy, jaką kolejną mam misję w samouczku przede wszystkim i zaraz pójdziemy zdobyć też coś do jedzenia. Bo nasza postać musi jeść. Na tym chudzie na dole jest taka malutka ikonka wytrzymałości i tego pożywienia. To musimy też uzupełniać. Obecnie akurat nie mam z tym wielkiego problemu. A jak widzicie, tam jakieś laski są i tak dalej. Dosyć ciekawa sprawa. Wyjdźmy już z tej plaży, tak jak mówiłem. I idźmy już w stronę lasu. W lesie są całkiem fajne rzeczy czasami. Najgorzej jest, jak się spotka niedźwiedzia, bo niedźwiedzia nie da się zabić. Na przykład tam jest niedźwiedź. Ja jeszcze nie wygrałem pojedynku z niedźwiedziem. <laughs> Ile już gram w tą grę? Grałem już 3 razy, także 3 razy grałem, a nie raz nie udało mi się pokonać niedźwiedzia. Słyszę jakieś biegańsko. Mam nadzieję, że to nie są jakieś stwory. No nic. Nie, to na bank są jakieś stwory, ale po prostu ich nie widzę. No nic, nieważne. Zbierzmy w takim razie trochę drewna. Jak widzicie, drewna się da zbierać.
Go to your inventory menu.
Chyba wykonałem jakiś punkt tutorialu po prostu, także zignorujcie to.
Go to crafting.
I da się zbierać nie tylko zresztą, oho. Tam jest niedźwiedź. Nie tylko da się zbierać drewno, ale da się zbierać też na przykład, zaraz znajdę może jakieś jagody, to wam pokażę. Skrzynki oczywiście można otwierać, tak jak zresztą widzieliście wcześniej, ja zbiorę to. 78 sztuk. Szkoda, że nie da się po prostu jakby zebrać wszystkiego, co jest w skrzyni. No nie pozwala na to jeszcze gra, ale być może w najbliższej przyszłości pozwoli. O, patrzcie, to jest jaskinia. Być może to z niej te kroki ciągle nadchodzą. Bardzo możliwe, przecież może być sieć tuneli pod tym wszystkim. Dobra. O właśnie, o właśnie, właśnie. Widzicie, tak wygląda walka z tymi stworami. To wcale nie jest łatwe. Ale dobra, o! Zebraliśmy nieco więcej tego mięsa. Co jest dosyć dobre. Tam jest jeszcze więcej tego. Dobra, dobrze, mam trochę tych naboi. Boże, ile to jest w ogóle tych dzików? Dlaczego tyle dzików siedzi na plaży? To jest dla mnie trochę niezrozumiałe. Ale jak najbardziej będę je maltretował. Jeszcze mamy troszeczkę tych naboi, więc myślę, że problemem nie będzie wytłuczenie wszystkich tych dzików stąd, a warto było to zrobić. A gdzie są pozostałe dziki? Mi się wydawało, że to był jeszcze jeden. No nic, nieważne. W każdym razie zróbmy może sobie przy jakiejś takiej małej oazie, na przykład tutaj, o. O, zobaczcie, w tym miejscu moglibyśmy sobie zrobić... O Boże, ja mam wrażenie, że one biegną. No nic. Zrobilibyśmy sobie przy jakiejś małej oazie po prostu siedzibę.
You might be getting hungry. Press I to open the inventory.
Ale dobra, widzę, że zaczynam być głodny, zgodnie z tym, co mówił mój samouczek.
Tab.
To znajdźmy może coś do żarcia. O fuck, coś idzie do mnie? Nie, i to jest właśnie mylące strasznie. No nic. Zaraz zobaczę w ogóle, jakie mam questy, zanim coś zjem jeszcze. Basic Survival, open inventory, go to crafting. Okej, open inventory, go to crafting. Dobra.
Double click on the campfire Recipe and craft one
Campfire. Dobra, to wykraftujemy jedną sztukę. Jak widzicie, kraftowanie troszeczkę trwa. Więc generalnie, no, jest to troszeczkę marnotrawstwo czasu, ale przy tym możemy sobie też pooglądać różne inne zakładki tego, bo nawet nie przeglądałem. Mamy tutaj obiekty, w obiektach aktualnie nie mamy jeszcze nic. Mamy mięso, 8 sztuk tego mięsa z niedźwiedzia. Ciekawe, bo nie zabiłem niedźwiedzia. 6 berries, 6 tych jagód mam, 4 sztuki mięsa tych dzików i 5, co ciekawe, jadalnych grzybów, co jest dosyć fajnym motywem. Mamy materiałów troszeczkę, mamy 23 gravele, ale z tego nawet nie postawi się jednego klocka. Mamy za to drewna więcej, więc to jest już lepszy motyw. Dobra. Craft campfire, aha, press go to 8. Dobra, to wejdźmy do... Wow. O, fuck! O właśnie. No właśnie, no właśnie. Tak się kończą pojedynki z tym, z niedźwiadkiem. Mała sztuka, ale wciąż ogromna.
Now go to the Objects tab in your inventory menu and double-click the campfire to place it.
<laughs> Dobra, grunt, że go zabiliśmy. Dobra, wykraftowaliśmy ten campfire, więc postawmy go gdzieś tutaj. O, tutaj na przykład.
Interact with the campfire by pressing F while looking at it.
Dobra. I usmażmy może troszeczkę mięsa. Dobrze by było to usmażyć. No i co mam zrobić? Pick up. Fuel. No, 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 weźmy tego fuela. Okej. I jakoś nie wiem, jakbyśmy mogli to na przykład upiec. Dobra, a jak to się robi? Pytanie, jak się piecze? Pick up. Mhm. Dobra. Dobra. Empty fuel. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, nieważne. Wiecie co, ja zobaczę jeszcze, czy ja w ogóle coś, czy udało mi się coś upiec. Nie udało mi się nic upiec, świetnie. Zjedzmy może troszeczkę tych berries, bo tam, jak widzicie, o!
You'll have to remember to eat on your own fuel now.
O, patrzcie, nawet sporo przychodzi tego jedzenia, jak się zjada te.
Remember that your health drops by half, so endurance will regenerate much slower.
To ja je po prostu wpierdzielę wszystkie. I zaraz zobaczymy. O, dobra. O, teraz to mi HP rośnie jakoś w normalnym tempie. Teraz zobaczymy. Campfire, cook the meat you acquired earlier. No dobra, musimy w takim razie upiec mięso. No dobra, to spróbujmy to zrobić jeszcze raz. Mamy fuel. Remove the fuel, okej. Czyli co, to jest gotowe już, czy co? Nie za bardzo rozumiem, na czym polega pick up. Empty materials, materials first. A gdzie jest materials? Wciąż tego nie widzę. Dobra, nie rozumiem. Dodajmy w takim razie tego fuel, jeszcze raz. Empty fuel. Mhm. No dobra, to zabrałem. A jakbyśmy dodali i wystartowali? Okej, dobra, już rozumiem. <laughs> W takim razie niech nam się to upiecze. Ja to zamknę. Piecze nam się żarcie, rozumiem. Ono się ciągle piecze. Idzie tu kolejny niedźwiedź z tego. Nie niedźwiedź, tylko dzik. No niestety dziki są troszeczkę problematyczne. Fajnie było go zabić. Chociaż nie. Może zróbmy na start Okopmy się tu jakoś. Ja wciąż jestem zwolennikiem tego, żeby się jakoś porządnie okopać. Może zrównamy tą górkę, albo wykopiemy w tej górce jakieś mieszkanko sobie. Co myślicie? Spróbujmy. Ja spróbuję to wyrąbać. Potem przeniesiemy tam swoje graty, chociaż ich za wiele jeszcze nie mam. O, jakbyśmy sobie zrobili taką porządną siedzibę. O, zobaczcie. Tutaj. No, teraz to jakoś wygląda, cholera. Dobra, pozbierajmy. No nie, tutaj to może przesadziłem już. Okej. No dobra. Mamy jakąś taką jamę. Jakąś taką jamę mamy. Warto było teraz z kolei ją zakopać. O nie, nie, nie tak. O właśnie tak. Chociaż nie. Raczej miałem na myśli tutaj. To może skopmy. O tak. O, jak to nie? Dlaczego nie chcesz? Dlaczego nie chcę postawić? Aha, mamy za mało tych sztuk. No dziwne. No dobra, to znajdźmy jakiś inny materiał w takim razie. Może tego dirta postawimy. Okej. Dobra. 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 Patrzcie, kurde, no szykuje mi się niezła siedziba. Dobra. I tu. I tu. Super. Mamy normalną jamkę już. Możemy do niej wchodzić i wychodzić. Tylko że tutaj jeszcze jakoś mi się dziwnie zabudowało to. Wolałbym to z tej strony postawić, ale już nie mamy już jakby z tego materiału. Co? Postawimy to. I to. I jest gites. Tylko czy jeszcze od góry nie ma dziury jakiejś? Jest niestety dziura, to spróbujemy ją zreperować. O, jakoś tak. Dobra, nie ma dziury. Moja siedziba jest już gotowa, można tutaj wejść. Szkoda, że nie postawiłem jeszcze żadnych pochodni, ale nie za bardzo się orientuję, jak zrobić pochodnie, więc na razie to zostawmy. Okej, jak z moim mięsem? Czy już się coś upiekło ciekawego? Wciąż się piecze. Długo się piecze to mięso, no ale cóż, trudno. Grunt, żebyśmy to upiekli, bo to jest nasz podstawowy quest. Tam jest zejście do jakiejś jamy. O nie, nie, ja tam jeszcze nie chcę schodzić, jeszcze nie chcę, bo to się źle skończy. Także na razie to zostawmy. Zostało nam już strasznie mało tych naboi też, więc warto było naboje zdobyć. Okej, zaraz się to skończy, zobaczcie. Fuel wood. Dobra. No i co teraz? Take output. Okej.
Congratulations, you have completed basic survival and can now feed
Chyba mi się udało.
Okej. No i co teraz? Skończył się ten quest, więc chyba możemy normalnie zacząć grać. A nie. Basic Survival mamy gotowy, więc teraz z tego, co widzę, mamy kolejne questy. Tym razem już mam nadzieję, że bez tego pana, który nam napierdziela. Zaakceptujemy ten quest. Make a table at inventory crafting menu and place it. Ale nie, najpierw zrobimy sobie jakąś siedzibę, bo ja przede wszystkim chcę mieć normalną siedzibę, więc wykopmy troszeczkę tego więcej, tego granitu z tego. I zaraz zabierzemy się za to, bo ja przede wszystkim chcę mieć gdzie spać i chować rzeczy. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli zrobić jakąś tą. No, zobaczcie, już to wygląda trochę lepiej. Dobra, niech popatrzę. Okej, spróbujemy w takim razie skraftować jakiś item. Tutaj jakiś furniture. Jakiś crafting table czy coś tam mi mówili, że mam zrobić? Nie, czekaj, zaraz zobaczę. Quest. Make a table and place it. No okej, czyli musimy zrobić table. Zobaczmy. Crafting, gdzie jest table? Furniture. Aha, tu jest table. Wymaga to troszeczkę drewna i ironu. O proszę, to będziemy musieli iść do środka i to znaleźć, co ciekawe. No dobra, to spróbujmy w takim razie odwiedzić tą. A co to jest? Zobaczcie, jakiś dziwny materiał. Ło! Jakiś Rio coś tam. Chyba zdobyłem troszeczkę tego Rio coś tam. Teraz już wyżłobiłem cały. Dobra, zakopmy to w takim razie, żeby tam taka dziura nie stała, bezsensowna. Czy ja nie mam jakiegoś piasku? Dobra. Better, better, dobra. W takim razie co? Spróbujemy zajrzeć do tej jaskini. Chociaż ja nie lubię wchodzić do jaskini, gdzie nie widzę nic. Tam jest ciemne jak gówno. Ja chcę zrobić sobie najpierw jakieś pochodnie. Czy ja mogę? Crafting, campfire, campfire light. Co to jest? A small fire used to light up area. Small bonfire. Okej. Chest. No widzę, że możemy tu parę rzeczy zrobić. A może najpierw, zanim pójdziemy tam, to skopmy troszeczkę drewna. Pięknie. Chociaż palem wolałbym nie kopać. Param, pam, pam. Boję się, bo <laughs> ciągle słychać jakieś dźwięki. Nie lubię dźwięków. Wolę wiedzieć, na czym stoję, żeby nie przybiegł mi tu jakiś stworek i mnie nie zabił. Bo ja potem będzie ciężko znaleźć to miejsce. No nic, skopmy. Tam jest takie większe drzewo, zobaczcie. To jest większe drzewo. Tego się pozbędziemy. Bierzemy grzybka jeszcze. O. I pójdźmy stąd. Wróćmy do naszej siedziby. Patrzcie, jak tu się dziwnie piasek zrobił. Takie dziury piaskowe. Głupio było w to wpaść. A da się na przykład to zebrać?
Czy ja mogę cię zebrać? Pick up. O, mogę, dobra. To weźmy ten nasz ogień. Wnieśmy go może przed naszą bazę. Gdzieś tu, powiedzmy. I jest gites, teraz jest lepiej, myślę. Spróbujmy skraftować może jeszcze Small Bonfire. Ten Campfire Light, bo to jest, jak rozumiem, jakaś taka pochodnia, więc spróbujmy to skraftować. Jedną sztukę tylko. Trochę pewnie potrwa. No dobra, niech się to kraftuje, a my tymczasem się rozejrzymy jeszcze, bo tutaj jest więcej materiałów, które możemy wykopać. Zobaczcie. Tu jest kolejny taki materiał, ja to zasypię, dobrze. A to? Ja nie wiem, to jest kamień, czy co to jest? Zaraz zobaczymy. To jest bazalt jakiś. Ciekawe, bazalt, nie wiem, do czego może służyć bazalt. <gasps> O, tu jest więcej tego złoża, które wcześniej żeśmy zobaczyli. Patrzcie, wow, ale złoże znalazłem. Ale złoże, ale złoże, ludzie. <gasps> Normalnie zaraz możemy rozpocząć tutaj wykopaliska po prostu. Takie złoże znalazłem. Dobra. Zbierzmy to jeszcze i to i wyjdźmy stąd. Hop. Hop. O nie! Widzę dzika, widzę dzika, widzę dzika! Schowaj, schowaj. Głupie świniaki. Najgorsze jest to, że ciężko jest je zestrzelić, bo są strasznie szybkie. No teraz mi jakoś poszło, nieważne. <laughs> Dobra, jak tam mój crafting? Się już robi coś, czy nie robi? Equipment, quest stats, party inventory, crafting tu jest. Aha, czyli już mi się zrobiło, tak? Ten campfire light. No dobra, wejdźmy do objects w takim razie. I wstawmy gdzieś tu do środka. No i co? Light fire. O! Teraz to mamy siedzibę! Patrzcie! Wreszcie widzę, że to zrobiłem jakąś bezsensowną dziurę. No nic. Pozbędziemy się jeszcze tego i to zasypmy, żeby to nie wyglądało jakoś patologicznie. Okej. Z tego co widzę, zrobiliśmy sobie tutaj całkiem niezłe mieszkanko. Może byśmy zastąpili ten dirt też tutaj jakimś normalnym kamieniem, żeby to wyglądało jakoś po ludzku. O nie, nie, nie o to mi chodziło. Nie o to mi chodziło. O, teraz. I teraz. Nie. Teraz. Chociaż takie coś w sumie. Takie wejście. Wygląda całkiem elegancko. Ale nie, pozbądźmy się tego. Dobra. Skopmy jeszcze tutaj granitu troszeczkę, żeby to móc odstawić. O, i tutaj. Pięknie. Grunt to nie zginąć, grunt to nie zginąć. Ale przyznajcie, że gra prezentuje się całkiem ciekawie. Hop. Oj, wpadłem. Dobra. No dobra, myślę, że jesteśmy gotowi. Tutaj jest jakaś taka dziurka, ale nieważne. Dobra, myślę, że zostawmy to na tą chwilę. W kolejnym odcinku spróbujemy rozejrzeć się też dookoła. Może znajdziemy jakieś normalne złoże wreszcie. Tu jest jeszcze jakiś dzik, warto by było go zastrzelić. Dobra, może znajdziemy wreszcie jakieś normalne złoże. Upieczemy jakieś mięso, zrobimy wreszcie jakąś skrzynię czy coś. I będziemy mogli wreszcie jakoś normalnie składować te swoje Czy ja mogę jakoś zebrać? Fajnie było to, jakbym mógł to na przykład zebrać. No nic, nieważne. Słyszałem strzał? Boże, czy to są jacyś ludzie? Nie, może mi się wydawało. Dobra, nieważne. Zobaczymy się w przyszłym odcinku. Ja tymczasem zostawiam chatę otwartą. Może jeszcze naprawię to z góry. Spróbuję to jakoś doprowadzić do normalnego wyglądu do kolejnego odcinka. Zostały mi dwa naboje broni. Może mam jakąś inną broń jeszcze? Mam... O, mam jeszcze Magnum. I mam tutaj całkiem sporo tych. Ale nie, tam widzę, że mam jeszcze 202 naboje, to spoko, to jeszcze przeżyjemy. Dobra, tymczasem cóż, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Przyznajcie, gra jest dosyć ciekawa, jak na taką zwykłą grę survivalową. Link macie w opisie, zapraszam do grania. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia do kolejnego odcinka.